Na tym wideo zobaczysz, jak z-, poradziłem sobie z fotografowaniem tego skrzata i jak od takiego zdjęcia zrobionego w trybie automatycznym doszedłem do takiego zdjęcia. Zapraszam.
Jarek Sikora, dzisiaj robimy zdjęcie temu krasnalu. Na razie na moim aparacie nie mam żadnego, żadnego, żadnej lampy błyskowej, nic takiego się nie dzieje. I tutaj mamy takie oświetlenie, że tu jest ściana oczywiście, to jest, jakby ktoś chciał powtórzyć to zdjęcie, Politechnika Wrocławska i to o właśnie. Ten krasnal jest oświetlony w ten sposób, że tu, tutaj takie drzewo akurat rośnie, ale generalnie on jest oświetlony z każdej strony i z lewej, i z prawej, stąd niebem, światłem pochodzącym z nieba. Dlatego to zdjęcie, które teraz wykonam, będzie takie, że... Aha, włączyłem jeszcze na automat, żeby, żeby się pobawić tym. I to zdjęcie jest takie. Ono, ponieważ większość tutaj jest szare i czarne, to, to histogram nie dotyka, jest niedoświe-, niedoświetlone to zdjęcie. Co ja zrobię? Co ja bym zrobił z tym zdjęciem? Po pierwsze, to ja sobie przełączę na, na tryb M. Włączę I S O na jakieś czterysta, żeby nie musieć walczyć z niczym. I, i będę pracował na czasie jedna sto sześćdziesiąta. Zacznę przynajmniej od tego czasu i zobaczymy, czy uda mi się zrobić zdjęcie tego oto skrzata, które będzie dobrze naświetlone. Jest to prześwietlone i ono jest mało kontrastowe, to zdjęcie, a mało kontrastowe poznajemy po tym, że prawy i le, znaczy lewy, lewy, lewa część histogramu nie dotyka lewej strony histogramu, o, czyli nie ma tam czarnych czerni. Dlatego ja zwiększę przysłonę na przykład na sześć i trzy. No i okej. I tak wygląda ten, ten mój skrzat. Ponieważ jest on oświetlony z każdej strony, z lewej, z prawej, z góry, z dołu, to nie widać na tym zdjęciu za bardzo kształtów jego nosa, ani, ani tego, co on trzyma w ręku. Generalnie jest szarą plamą na tym zdjęciu. Dlatego oczywiście wykorzystam lampę, żeby nadać temu gościu troszeczkę kształtu. I zrobię, zrobię jaki myk mogę zrobić? Mogę zrobić taki myk, że ustawię, ponieważ ten skrzat będzie bardzo blisko tej lampy, to ja ustawię, co ustawię? Ja przede wszystkim to ja zrobię tak. Wyłączę tą lampę i zaraz przyjdę, bo mi się bateria w niej skończyła. Zaraz przyjdę znowu. Cut! Aha, już mam lampę, w której mam co? Mam nowe baterie i obniżę sobie tą lampę. Oczywiście, ponieważ ta lampa będzie bardzo blisko tego skrzaciora, to jej moc ustawiłem na bardzo małą, jedną sześćdziesiątą czwartą na minimalną. Jeszcze Zrobię to tak, że z przestawię zoom tej lampy na bardzo wąski, żeby strumień światła nie był szeroki, tylko wąski, i ustawiłem zooma na osiemdziesiąt pięć milimetrów. I teraz spróbuję ustawić, ustawić tego mojego, tą moją lampę tak, żeby oświetlała skrzata z góry. Oczywiście lepiej zadziała, jak się włączy Pocket Wizarda. Coś tu nie działa. Jak Pocket Wizard nie działa, to tak, albo nie ma baterii, albo jest wyłączony, albo kabel się wyciągnął, był wyłączony z prądu. Ok, to teraz zobaczmy, jak mi wyjdzie takie zdjęcie. Skrzat znowu będzie. Nic nie zmieniałem, jest ciągle pięć, przysłona pięć, czas sto... Nie, co ja gadam, przepraszam, źle. Przysłona jest sześć i trzy, czas sto sześćdziesiąt, I S O czterysta. I teraz tak, po pierwsze, troszeczkę to zdjęcie jest prześwietlone. Znowu nie ma kontrastu, ale już widać, że ten krasnal nabrał kształtów. Już widać, że ma ten trzeci wymiar. Co z tym zdjęciem jest nie tak? Z tym zdjęciem jest nie tak, że po pierwsze jest bardzo jasne, po drugie jest prześwietlone, więc ja, ponieważ jest prześwietlone, to ja zejdę z moim I S O, jeszcze żebym wiedział, jak w tym aparacie zdjąć I S O. Z I S O czterysta zejdę na I S O sto i teraz co powinienem uzyskać? Powinienem uzyskać to, że światło tutaj to zastanę. Przede wszystkim tak, wyłączę lampę, żeby ci to pokazać, wyłączę lampę, nie ma teraz lampy. Zjechałem z I S O czterysta na I S O sto, w związku z tym oznacza to, że będzie prawie ciemne to zdjęcie. Ono jest niedoświetlone, bardzo niedoświetlone, ale teraz włączę z powrotem lampę i włączona lampa spowoduje to, że ten, ten gościu powinien być teraz doświetlony. Jest doświetlony tak jak widać, więc yy, on jest za mało oświetlony, więc ja zwiększę moc na tej lampie z jednej sześćdziesiątej czwartej o dwa stopy, czyli do jednej szesnastej. I teraz ten, ten, ten tutaj krasnal powinien być tak oświetlony, jakby był oświetlony słońcem, yy, światłem słonecznym. Haha! Przy okazji wyszło mi, wyszedł mi ciekawy bardzo e, na, na tym murze za nim, wyszedł mi bardzo ciekawy wzorek. E, wyszedł mi zupełnie przez przypadek, nie planowałem tego, ale, ale mi wyszedł. Zróbmy jeszcze zdjęcie takie w ogóle z, z poziomu skrzata, że tak powiem.
Teraz ten skrzat wygląda zupełnie monumentalnie. Co jeszcze bym chciał spróbować? Jeszcze chciałbym spróbować jednej rzeczy, mianowicie dopuścić więcej tego światła tutaj zastanego, więc będę zwiększał, wydłużał czas z jednej sześćdziesiątej, sto sześćdziesiątej, wydłużę czas na jedną osiemdziesiątą. Zobaczmy, co się stanie. Hmm, to muszę porównać. Przede wszystkim straciłem kontrast tutaj. Porównajmy to zdjęcie z poprzednim. To mi się bardziej podoba, to z, z większym, z krótszym czasem. Jeszcze jedną rzecz spróbuję. Spróbuję jeszcze zwiększyć, mm, jeszcze zwiększyć ten czas. Znaczy przyciemnić światło zastane. Coś mi się tu przełącza, nie wiem. Nie panuję nad tym. O tak. Zrobimy tak, znowu wrócę z czasem do jednej sto sześćdziesiątej i to jest najkrótszy czas, na jaki pozwala mi tu mój, ten mój aparat. I zdjęcie wygląda tak. I znowu jest, jest za dużo moim zdaniem tego światła. Spróbujmy w drugą stronę, żeby wyciąć to światło zastane. Już nie mogę skrócić czasu z jednej sto sześćdziesiątej, nie mogę zrobić tego e, czasu krótszego ze względu na to, że są takie ograniczenia tego aparatu, gdy współpracuję z lampą błyskową, ale mogę z przysłony sześć i trzy podjechać na na przykład dziewięć, zwiększając o jeden stop, znaczy zmniejszając naświetlenie o jeden stop i w związku z tym będę musiał podciągnąć moc lampy z jednej szesnastej na jedną ósmą. Czyli światło z lampy błyskowej powinno być niezmienione w tym nowym zdjęciu, natomiast światło zastane powinno być go na tym zdjęciu zdecydowanie mniej. To zdjęcia zaczyna nabierać kontrastu. Jeszcze z ciekawości podciągnę tą przysłonę na trzynaście, a moc lampy zwiększę do jednej czwartej. O, i to zdjęcie jest bardzo plastyczne i to zdjęcie, przynajmniej na tym moim monitorku, najbardziej, najbardziej, największe na mnie wrażenie sprawia. Jeszcze co chciałbym zrobić z tym, z tym moim skrzatem? Jeszcze chciałbym obniżyć to, to światło, żeby ono troszeczkę pod niższym kątem padało i zobaczyć, jaki będzie z tego efekt. Zobaczmy teraz.
Hej, efekt jest równie, równie wesoły. Yy, ponieważ to jest troszeczkę niedoświetlone jeszcze, to znaczy jest, jest doświetlone pewnie, ale na tym monitorku to tego nie widać za bardzo. To jeszcze przybliżyłem tą lampę troszeczkę do tego skrzaciora. I zobaczmy, co teraz wyjdzie. O, i wyszedł taki skrzacior. Już teraz mi się statyw wtrąca tutaj troszeczkę. I widać go na moim zdjęciu, nogę tego statywu, więc przesunę go troszeczkę w tą stronę. Tak, żeby go nie było widać. I wyszło mi takie zdjęcie. Co jeszcze mogę zrobić z tym zdjęciem? Jak tu mogę zakombinować jeszcze? Jeszcze mi... Ponieważ na zdjęciu nie widać, jak ten skrzat jest mały. On, jak zauważysz, to on jest taki mały, o taki o. I to widzisz na kamerze, ale jeżeli widzisz tylko zdjęcie, to nie widać, jaki ten skrzat jest mały, prawda? I żeby pokazać na zdjęciu, jaki on jest mały, to powinienem wrzucić coś, co człowiek wie. O proszę, liść na przykład. Ponieważ każdy człowiek wie, jaki jest mniej więcej wielkość tego liścia, więc jak ja położę tu ten liść, to będzie wiadomo. Tylko muszę go tak umieścić sprytnie, żeby, e, żeby wyglądało na to, że, nikt go, że on tu sobie po prostu spadł, jesienny liść, tak? Nie wiem, jak to zrobić w ogóle, ale załóżmy, że tak. Bawimy się w końcu, prawda? Ale jeżeli ja włożę w kadr te, tego, tego liścia, to teraz każdy, kto zobaczy to zdjęcie, będzie miał mniej więcej pojęcie o tym, jakiego, jakiej wielkości jest ten skrzat. Eee, mógłbym się jeszcze bawić e, tym skrzatem i dokładać mu różne inne rzeczy, ale na razie jestem zadowolony z tego zdjęcia. Dla studia w plecaku, sprzed Politechniki e, i sprzed e, i z rozmowy ze skrzatem mówił Jarek Sikora.